Dzień dobry, z tej strony BLX. I idąc za taką falą hype'u na superbohaterów, naszło mnie takie coś, żeby zrobić film takich moich top, albo może nie top, po prostu gra, która według mnie jest najlepsza, jeżeli chodzi o superbohaterów. Tym razem skupimy się na Marvelu, na DC. Jeżeli wam się ten materiał spodoba, zrobimy osobny materiał, bo to jest whole new level. No a w każdym razie, o czym dzisiaj? Może zacznijmy od tego, co jest najgorsze. Przez ostatnie lata gry o superbohaterach, chodzi mi tutaj oczywiście o Marvel, tak jak mówiłem wcześniej, to głównie Lego. To głównie Lego i do tego Lego dostajemy, tak jak tutaj właśnie widać, tysiące, no może nie tysiące, ale setki DLC. Hej, tutaj nowy strój, tutaj coś tam, o proszę, jeszcze Marvel versus Capcom, czyli jakaś tam bijatyka. Ja mam takie odczucie i wydaje mi się, że bardzo dużo ludzi się ze mną zgodzi z tym, że Lego to nie jest to, co fani by chcieli dostać. To nie jest gra, którą by chcieli ogrywać. Dlatego z pomocą przychodzą nam inne studia, które współpracują z Marvelem i robią takie gry chociażby jak Guardians of the Galaxy od Telltale Games. Albo bardzo znany i lubiany Deadpool, który jest bardzo fajną grą, ale taka gra numer jeden o superbohaterach, jeżeli chodzi o story, jeżeli chodzi o wykonanie, to wydaje mi się, że to będzie zdecydowanie ta gra. X-Men Origins Wolverine. Wystarczy zobaczyć trailer i już człowiek wie, że ta gra oferuje coś dobrego. Gra wyszła w 2009 roku. Jak na tamte lata trzyma bardzo wysoki poziom i graficzny, i wydaje mi się, że jak na tamte czasy gameplayowy. Jeszcze odnośnie tamtych czasów, mam takie ciche wrażenie gdzieś tam z tyłu głowy, że wtedy twórcy, deweloperzy gier, wypuszczając oficjalny produkt, ostateczną wersję gry, robili to dobrze. Co mam tutaj na myśli? Nie robili żadnego downgrade'u, jak to ma miejsce w tej chwili w bardzo wielu grach, że hej, zobacz ten zwiastun, zobacz gameplay z tej gry, a za rok zobaczysz całkowicie inną grę. Upsi. No ale dobra, dobra, bo na bank się znajdą osoby, które się będą kłócić ze mną.
Hej Kubson, Guardians of the Galaxy jest 10 razy lepsze niż to. Deadpool jest też fajny i jest na bank lepszy niż to.
Otóż nie, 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 słuchajcie. Guardiansów nie bierzmy pod uwagę, dobra? Bo to gra, która wyszła rok temu, więc to już jest całkiem inny poziom. Też całkiem inny format gry, bardziej filmowy. Dalej Deadpool. Oczywiście, jest to bardzo dobra gra. Gra, którą sam nawet ogrywałem na kanale, więc
jeżeli chcecie sobie odświeżyć, zobaczyć serię sprzed kilku lat, zapraszam.
Ale w Deadpoolu, jeśli chodzi o story, to jakoś nie jest to Fajne. To jest bardziej taka komedia, tutaj się pośmiać, tutaj bić Wolverina, tutaj robić kubkę. A jeżeli chodzi o Wolverina, tutaj story jest naprawdę przedstawione bardzo fajnie, jest cały czas akcja, coś się dzieje. Gra oczywiście powstała na podstawie filmu i prawdę mówiąc gra wyszła im 100 razy lepiej niż film. Bo jeżeli ktoś chce sobie tak jakby uzupełnić otoczkę całą filmu, to właśnie polecam tą grę. Jest tutaj bardzo fajnie tak pokazane z perspektywy Logana, który był w tej grupie tych kurde mercenary, you know, jeszcze nie miał pazurów z adamantium. Jest też właśnie to, co się dzieje tak jakby po tym całym evencie, po tym jak na końcu zabijamy Deadpoola, który był całkowitą katastrofą. Ale słuchajcie, jest jeszcze bardzo dobra wiadomość. Wiadomość, która prawdopodobnie w tym roku, jeszcze w tym roku uszczęśliwi po prostu wszystkich fanów Marvela. A mianowicie studio Square Enix pracuje właśnie nad projektem Avengers. To jest właśnie tak śmiesznie tutaj u nich nazwane Project Avengers, który nie wiem, czy żeście widzieli zwiastun, jeżeli nie, to macie tutaj taką szybką przebitkę.
They say the time of heroes is over. That if you're different, you're dangerous. We'll always need heroes. We just need to reassemble.
Ale jeżeli ktoś nie jest zaznajomiony z tym studiem Square Enix, to robili między innymi takie gry jak Final Fantasy, Deus Ex, Tomb Raider, Life is Strange, czy też Just Cause, ewentualnie Just Chaos, jak kto woli mówić. Tak więc podsumowując, jeżeli ktoś jeszcze nie grał, naprawdę polecam sobie zobaczyć właśnie ten tytuł X-Men Origins Wolverine. Jeżeli wam się ten film spodobał, to jeszcze możemy sobie zrobić właśnie takie zestawienie gier z DC, bo jeżeli chodzi o gaming, to DC wydaje mi się, że na tym tle wypada o wiele lepiej. Dlatego też zostaw lajkacza, jeżeli nie subskrybujesz jeszcze, to subskrybuj, zostaw dzwonka i ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć, elos. A jeśli kupujesz na G2A, korzystaj z kodu KUBS na 3% zwrotu.